To jest część trzecia i zapraszam na kamerę Wiktora. Nie, no to moja, ale telefonem. No trzymaj. Abym się nie nacisnął. Dobra, wszystko jest?
No.
Daj mi.
Masz.
Idź pierwszy.
Dobra.
Wiem, że jestem starszy.
To już jest hardcore.
No, a szczególnie z telefonem. Elo, pozdro. Pozdro do Sony. Co nie, Wiktor?
Au.
Że takie dobre telefony.
No.
Dobra, trzymaj.
Dasz radę coś może?
Nie. No bo nie chcę. Uwaga, chyba nacisnąłeś.
Nie.
Nagrywasz? Nie.
Tak. Nagrywam.
Już jestem.
Proszę. Dziwnie wyglądasz na kamerze.
No wiem, <laughs> w tej bluzie. Spoczko, ja idę. Wiktor, czemu nagrałem twoją? Dobra, nieważne. Spoko.
Dobra.
Raz się żyje, co nie?
No.
No właśnie, bo raz się żyje.
A ja twoją.
No serio?
No.
Dobra, idziemy? Tyle wolno idę, wiem.
Na dwójce. W części drugiej.
Aha. Dobra, idziemy dalej.
Siema.
Dobra, nie, nie. Idź dalej. Tak, jesteśmy królami dżungli.
Może nazwiemy jakiś jeszcze odcinek typowy dzień hardkorowego życia.
Nie no.
Bo będziemy chodzić przez moje pole. Nową trasą.
Okej, ale to nie dzisiaj.
Nie, nie, nie. Na innym odcinku.
Może jutro.
Jutro?
No.
Może, bo z Adamem Kropidłowskim może.
To trzymaj. Trzymaj, kolego. Wiem, dziwnie wyglądam na kamerach. Wolę siebie nie pokazywać, ale spoko.
Ten?
Mogę pierwszy?
A my tu już byliśmy.
Ano, byliśmy tu. Jeszcze chwila.
No zaraz powiedzmy.
Dobra, idziemy do garażu jako przetrwanie.
Oczywiście będzie możliwe, że jeszcze część czwarta.
No będzie raczej. A w ogóle mam nadzieję, że to dobrze policzymy, że wyjdzie coś 30 minut. Wjazd na chatę.
Nie zamykaj.
Dobra, spoczko. Ja siadam na kłada z przodu, bo nagrywam, a jak się nagrywa, to się dzisiaj z przodu, czy nie? I nagrywam swój palec. Dobra, Wiktor, nie rozwalaj. Tak, to jest Klimko. Miksem. <gasps> Nie, nie, nie pokażę tego ludziom, chociaż już zauważyli.
Ale może nie przetłumaczy. Nikt tak. Mocno pada? Ja spojrzę. Ja mam kamerę. Czy nie?
Nie, nie pada.
Dobra.
Prawie.
Mniejsza z tym. Czy nie?
Zamknij przyczepę.
Chwila. Może lepiej nie. Chwila.
Mój tata przyjechał.
Chwila. Już? A to nie tata mój. Mój tata pojechał motorem.
A tak. Widziałem.
O, no nie no.
Musisz dwa razy.
No to potrzymaj mi to. Tylko nie naciśnij nic. Tutaj nogą.
Nie męcz się tak.
Kurde. A dobra.
Zostaw otwarte.
Dobra, to
Mogę trochę potrzymać przez chwilę, nie?
wiem.
Mogę pochodzić z kamerką.
I tu się popsuło. Pozdro, ale nie pozdrawiam. Spoko. Nie?
Już 4 minuty nagrywam.
No spoko. Kurde.
A minutę się nad tym męczysz. Zostaw to.
Nie. Ja się nie poddaję tak łatwo. Okej, trzyma się.
Nie. <laughs>
No już prawie. Ale co to jest? What the hell? Nie no, chwila. To będzie chyba to. Zamykam. Dobra.
2 minuty się męczysz w recie.
Dobra, chwila. Nieważne.
Zaraz będzie część czwarta.
Dobra, część. Nie no. Nie jestem taki. Dobra, daj.
Dobra, daj, ja je potrzymam.
Dobra. Dobra.
Gdzie idziemy?
I weź kieruj na mnie. I w ogóle tak się nie robi, gdy się nagrywa. Kieruj się na youtubera, a nie na ziemię. Nie nagrywaj tych instalacji, okej?
No wiem.
Idziemy teraz.
Na siebie.
Zasponsorujemy Coca-Cola, nie no. Nagraj Coca-Cola.
Coca.
Coca-Cola, Coca-Cola. Nie no, dobra. Nie, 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 bo ludzie pomyślą, że ja reklamuję Coca-Colę. Nie, nie, nie.
<laughs>
To tylko żarty, dobra.
Masz.
O kurde. Za chwilę część czwarta. Za ile to minut? 6. Za chwilę część czwarta i koniec części. A chwila, zanim będzie część czwarta, Dobra, nagramy to, ale ja nie...
Dobre. Tędy spróbujemy może dzisiaj przejść. Na części czwartej.
No, ale... A w sumie teraz, zanim chcę, żeby to wyglądało jakoś epicko, to wiesz, jak zrobię? Epicko.
Tak, pomoże.
No super. Ja to robię epickie. W ogóle mogę wejść? Z kamerką?
Chyba tak.
Chwila. Brudno? Może typie. Typie. Typie, nie, nie typie.
Ja przejdę.
Nie, bo mama mnie wyżwie, tak jak ostatnio. Nagram ciebie od przodu, co nie?
Mogę kamerkę wziąć.
Dobra, weź. Ja naprawdę nie mogę. Nie, że coś, powiedz, że ja się nie boję, tylko nie mogę, bo... Jak tam?
Oj.
Widać coś?
Tak!
Spoko. Chyba nie wyjdziesz. Pozdro. Pozdro, wyjdziesz?
Masz.
Dzięki, spoko. Ile minut? Bo na 8, dobra, 7 i jeszcze 3. Jeszcze
Jeszcze jakaś minuta.
trochę to potrwa. Typowy dzień mojego życia. Typowy dzień mojego życia.
Tu.
No same tytuły będą takie same. Elo.
Tylko że podpisana jedynka, dwójka, trójka i czwórka. To wszystko będzie.
Za chwilę, chwila, chwila, chwila. Jeszcze, żeby było 8 minut lewalec. Dobra, koniec filmu.
Czwarta część.
Koniec.